No siemano, byki, słuchajcie, wiem, że mi chwilę nie było, już mnie pochowaliście, bo widziałem w komentarzach, że ktoś napisał: niech Pinki spoczywa w spokoju, ale takiego, o, nie będę spoczywał w spokoju, po prostu miałem rzeczy, którymi musiałem się zająć, które są ważniejsze od tych wszystkich ułomów po prostu z YouTube'a i ze świata influencerów, byki. No i przechodzimy teraz do rzeczy. Powiem wam tak, byki, zapowiem parę rzeczy, no bo wiadomo, będziemy, jak już wiecie, będziemy kręcić Duchy Hunters na dniach praktycznie. Klip już jest praktycznie gotowy, tak samo do naszej patologicznej piosenki Pink Gangu. Także możecie się spodziewać więcej takich akcji, ponieważ Duchy Hunters będzie to seria, po prostu zrobimy sezony, tak jak Wiedźmin, nie? Wiadomo, o co chodzi. Przechodzimy dalej, byki. Dlaczego nie komentuję na niczym i ten i w ogóle? No po prostu siedziałem sobie z tyłu, tak jakby na tylnym siedzeniu czasem nagrywam, no to tak sobie siedziałem teraz po prostu w sprawach YouTube'owych, ale wracam, byki, wracam, byki, algorytmy mnie nienawidzą jak zwykle, także to się chyba nigdy nie zmieni, nie ma na co czekać, byki, tylko ładować bez wazeliny, póki jest mokre, byki. Także powiem wam tak, na pierwszy strzał bierzemy Jacka Murańskiego i w ogóle te całe sprawy z Mateuszem, to całe gadanie, że on wraca, bo Mateusza duch mu to powiedział. Nie, mówi tutaj do was duch Hunter, powiem wam tak, może i nawet porozmawiamy z duchem Mateusza, zobaczymy, co będzie, byki. Ale wiadomo, chcę skomentować tę sytuację, bo jest ona tak komiczna, że naprawdę dorosły chłop po 50, mówiąc takie rzeczy, robi naprawdę taniec pingwina, byki. A tańca pingwina nie ma, szczególnie na lodzie w lecie, wariaty, także to ogarniemy. Drugą sprawą będzie to, co dzieje się w High League ogólnie, no bo wiadomo, każdy, kto zatrudnia Najmana, może spodziewać się pewnej krytyki po prostu, byki. I tyle wam powiem, no. Nie będę wam tu za dużo zdradzał, bo po prostu planuje się odpalić po prostu na nich wszystkich, zrobić fajne wideo, może nawet dłuższe, może z 10 minut, bo mnie nie było, no to trzeba trochę nadrobić, wiadomo. Także zamówione jest 20 kominów takich jak ten właśnie. I teraz po prostu głównym skupieniem są duchy Hunters, muzyka, wchodzimy w rap, będzie taki rap, jakiego <laughs> jeszcze nie było, byki. Będzie taka beka, że szok. Tylko oczywiście wiadomo, że będą komentarze ludzi, którzy będą myśleć, że to jest na serio, byki. No niestety, im już nie pomożemy, wariaty. Nie możemy przeszczepić im mózgu od małpy. Poruszymy oczywiście też tematy Fame MMA, chociaż tam już się nic kompletnie nie dzieje, to już jest tak zamulona federacja, że nawet nie ma tam dobrej beki. Dlatego wydaje mi się, że ogólnie skupię się po prostu na High League, ponieważ mają bardziej bekowych zawodników. Wiecie, o co chodzi. Jednak patologia jest niezbędną rzeczą, jeśli chodzi o freak fighty. Bez niej jest tak jak na Fame MMA po prostu. Nudy, nikt się tam nie... W ogóle tam szkoda już gadać o tym Fame MMA, nawet oni się sami wykończą.
No, bo jeżeli oni nie przywrócą patologii, prawdziwej patologii, takiej jak na samym początku, którą stworzyli zresztą, bo wiecie, że Fame MMA stworzyło no po prostu e-gangusów i te klimaty i teraz się tego wypierają, ale niestety taka jest prawda, byki. No, wrócę do was wkrótce. Mogę wam obiecać, że na pewno wpadnie coś ciekawego. Może jutro, może pojutrze. Przed piątkiem na pewno wpadnie coś ciekawego, wariaty, bo też oczywiście musimy wypróbować algorytmy, jak one teraz działają, wariaty. Także kto wie, ten wie, zawsze pod sprzętem byki, byk bykowi bykiem byki, ja Bodisi, wariaty, Ave Maria.